Tym razem pan policjant na koniku dostał niespodziewanego towarzysza. Pan komendant przydzielił do jego konika i do niego nowego towarzysza. Tym razem był to piesek. Tak, teraz policyjny piesek będzie patrolował ulicę razem z nimi. Na swój pierwszy patrol wybrali się ulicami Starówki, tam gdzie policjant często pełni swoje patrole. Pan policjant przechadzał się z konikiem, a obok nich chodził piesek. I było to dla niego całkiem nowe doświadczenie, ponieważ musiał nadzorować swojego kompana. Konik, na którym siedział, był zawsze spokojny i słuchał się policjanta. Ale piesek zaczął patrolowanie z nimi dość niedawno i jeszcze nie zawsze można było na nim polegać. Miał za to super umiejętność. Jego nos był w stanie wykryć niebezpieczne substancje albo takie, które są zakazane. Pies był też dość szybki i w razie czego mógł kogoś złapać. Pan policjant w trakcie patrolu musiał teraz zwracać uwagę nie tylko na przechodniów, nie tylko na sytuacje, które zdarzają się na drodze, ale i na swojego nowego pupila, bo ten coś zwęszył. Teraz pan policjant przestał skupiać się na drodze i zobaczył, że piesek zaczyna szczekać i podąża w pewnym kierunku. Widać, piesek zwęszył trop. Pan policjant pierwszy raz miał do czynienia z taką sytuacją. Wiedział jednak ze szkolenia, że pies będzie podążał w stronę zapachu, a kiedy wywęszy jego źródło, da mu znak. Więc pan policjant postanowił pieskowi nie przeszkadzać i grzecznie razem z konikiem tuptać w tamtą stronę. Jechali chwilkę, a za zakrętem okazało się, że zapach dochodzi z plecaka. Plecak porzucony był na słupku, a pies ewidentnie zbliżał się do niego. Pan policjant jednak wiedział, że w takim plecaku mogą znajdywać się zabronione substancje. Postanowił więc złapać osobę, która miała odebrać przesyłkę. Tak, najpewniej miało tutaj dojść do przekazania. Pan policjant schował się więc za winklem i czekał. Postanowił złapać osobę, która odbierze plecak. I pan policjant miał rację. Niedługo ktoś podjechał samochodem i złapał plecak.
Pan policjant zatrzymał od razu ten samochód i wezwał posiłki. Podał numer rejestracyjny, a gdy samochód się nie zatrzymał, postanowił za nim biec. Jego koledzy byli niedaleko i zastawili wyjazd z uliczki. Radiowóz podjechał i zamknął drogę ucieczki. Wtedy pan policjant stanął z drugiej strony, bo dobiegł na koniku, a piesek podbiegł od boku. Przestępcy zostali w ten sposób uwięzieni w uliczce, a piesek dawał im znać, że nie wyjdą stamtąd łatwo i na pewno będą musieli się poddać. Co prawda wszyscy przestępcy naraz wyskoczyli z samochodu i każdy rozbiegł się w inną stronę, ale policjanci z radiowozu zagradzającego przejazd złapali dwóch, którzy uciekli w ich stronę, a jednego dopadł piesek. Powalił go, a pan policjant na koniku szybko poradził sobie z ostatnim uciekinierem. Pan policjant zakuł tego, którego złapał, a następnie szybko podbiegł do pieska, żeby mu pomóc, ponieważ pies co prawda był bardzo silny, ale w razie gdyby potrzebował pomocy, to nie mógł sobie poradzić, gdyby przeciwnik był uzbrojony. Pan policjant zakuł sprawcę w kajdanki i poczekał na przyjazd kolejnego radiowozu. Dwaj sprawcy trafili do jednego radiowozu, a następni dwaj do drugiego. Pan policjant przekazał również plecak jako materiał dowodowy. Piesek miał rację. W środku były narkotyki. Tak, pan piesek spisał się super. Znalazł zabronione substancje i teraz będą one dowodem w sprawie. Wszyscy złapani trafią przed sąd, ale najpierw do aresztu. Pan policjant na koniku pogłaskał swojego nowego kompana. Dzięki niemu może będą jeszcze lepszymi policjantami. Koniec.